Rok szkolny to czas wzmożonej pracy nauczycieli i uczniów. Jak mówi łacińskie przysłowie, koniec wieńczy dzieło. Dlatego też zakończenie roku to moment, by podsumować dorobek całorocznych działań i wręczyć nagrody najlepszym uczniom i laureatom konkursów. Uczniowie szkół ponadgimnazjalnych uroczyście zakończyli rok szkolny 25 czerwca.
Dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych rozpoczęły się upragnione wakacje. Przez 2 miesiące będą mogli odpoczywać i zbierać siły, by osiągać kolejne sukcesy. W ubiegłym roku szkolnym osiągnięć było wiele i zarówno uczniowie, jak i nauczyciele mają się czym poszczycić.
Jest to podsumowanie całorocznej pracy dla uczniów, nauczycieli. Tu jeżeli chodzi o zespół szkół numer 2, to właśnie jest budującym to, że ten rok szkoła podsumowuje w sposób naprawdę wspaniały, dlatego że w rankingu Kuriera Lubelskiego zajmuje 14. miejsce na najlepszą szkołę w województwie lubelskim, więc jest to budujące.
Laureaci olimpiad, uczniowie z najwyższą średnią czy działający społecznie otrzymali nagrody i gratulacje od starosty Kraśnickiego. My ze swej strony życzymy, by kolejny rok szkolny był jeszcze bardziej owocny.